Witam, witam serdecznie w ten poniedziałkowy, nadal jeszcze świąteczny dzień. Dzisiaj tak już bardziej luźno, idziemy na chwilę na spacerek. Chciałem wam pokazać wiosnę, która jest u mnie. Od chyba trzech dni, dwóch, to tutaj jest trochę bardziej pogoda w moim rejonie. No i te pszczoły mają szansę buszować. Kwitnie ałycza. Kwitnie już bardzo dużo roślin, naprawdę bardzo dużo roślin. I klony już zaczynają tak ostro. I, i no, no to, to już jest ten okres. Widać, roślinność jest bujna. Co wam mogę pokazać? Tu jest ten czosnaczek, to jest to. Tak. I on, po, jak go jemy, to, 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 to czosnkiem smakuje takim ja ala czosnkiem. Tak, to działa leczniczo. Tu mamy mm, jaskółcze ziele. To. Tym żółtym sokiem, który puszcza tu z łodyżki, można na przykład, jak ktoś ma opryszczkę, tak? Jak ktoś ma opryszczkę, to można się uleczyć. Dla pszczół, dla pszczół i to, i to uważam, by można było dodawać do syropu, bo czo, czy to, glistnik, jaskółcze ziele, to, to bardzo ym, właśnie choroby, choroby, choroby różnego rodzaju, takie bakteryjne, wirusowe, jakieś robaki, tak, to, to, to ulecza z tego, prawda? Wydaje mi się, że pszczołom to nie powinniśmy dać za dużo. Tu mamy klona jakiegoś, widać, że ten jeszcze jest tak, ale tam już widać, no różnie, różnie, zależy jakie drzewo, jak jest wystawione na słońce i tak dalej. W mieście to wszystko jakby szybciej. Wczoraj byłem w mieście na chwilę, to jakby szybciej. No i co? I te pszczoły mają szansę teraz zdobywać pyłek. Ja widać, widzicie, że pszczołom daję spokój. Mm. Może za tydzień pójdziemy w weekend, dopiero, jeśli będzie pogoda. I muszę im dać spokój ze względu na to, że one się nie rozlały ładnie na te ramki. I one, no, muszą się dokulać, tak? Jedni by mówili, że można te ramki, które pszczoły nie obsiadają, ścieśnić. No ale to za chwilę one to obsiądą, tak? I, i wtedy, wtedy dopiero będziemy coś dokładać, więc na tych ramkach też jest żarcie, więc no, jak jest pusta ramka, taki susz został w tej chwili, a rodzinki są na przykład tam na cztery uliczki, pięć, takie, to w tym momencie wyciągnąć ten susz i właśnie dać jakąś ramkę z żarciem, najlepiej z pierzgą, jak mamy takie.
Tak, może być troszkę odsklepiona. No i ta pogoda robi to, że one sobie pozbierają tego pyłeczku i coś tam z nimi się wydarzy. Tak się zastanawiam. Chyba załatwię, jak będziemy jeździć, dom robić stary czy coś. Tu jest taka właściwie droga, co jest ścieżką dydaktyczną bardzo często. I ja wiem, że to i tak będzie jakiś mój rewir pszczołowy na całe życie, więc yy, gdzieś, gdzieś tak na skarpie z drugiej strony spróbujemy po środku wmontować, ja mam chyba barcie dwie, ale to może niekoniecznie na drzewo, tylko można, żeby były tak, nie wiem, chociaż paliki w ziemię wbite i ona przykręcona, ta barć. To tak myślałem, z takim jakimś daszkiem z czegoś, nawet z miski. I żeby, żeby tam postawić gdzieś, żeby wizerunkowo było, że jakieś tam niby ule stoją. Tak, a zawsze można próbować włożyć jakiś susz, coś, coś konkretnego, żeby może rój wleciał. Te moje barcie są ciekawe porobione. Mam chyba nawet trzy czy dwie. Takie, żeby zramkowe. To można było spróbować po prostu ewentualnie, jakby pszczoły wleciały, tak? Tak się zastanawiam, no zobaczymy, jeszcze mamy czas, chwilę. I zobaczymy, czy ja na to znajdę też czas, tak? To może mam taki pomysł. I wtedy wynajdę jakieś tu miejsce. Górą też można chodzić, jest ładna ścieżka jest. Więc wszystko jest, tak? Żeby, żeby takie coś zainstalować. Dobrze, ktoś sobie też idzie na spacer. Życzę wam wszystkim miłego dnia, powodzenia i, i właśnie, że te dni świąteczne to razem. Razem może. Razem, żeby spędzić. I życzę wam wszystkim powodzenia.